Biblijne w stosunkowo krótkim czasie, to mogło to być jakoś, no, bardziej to było takim akademickim wykładem, w którym jest dość gęsto i czasem może być nawet i męcząco i nie wszyscy, i na, nie na wszystko starcza czasu. Natomiast teraz przejdziemy do, pytając o problemy dzisiejsze, przejdziemy do z pytań z zakresu, no powiedzmy, życia społecznego, czyli problem i będzie zupełnie inny sposób nakreślony. Napotykamy tu od razu pewną taką ogólną trudność, która towarzyszy wszelkiemu stosowaniu zasad biblijnych i chrześcijańskich do dnia dzisiejszego. Mianowicie mamy tu taką sytuację dwóch nóg, które są jednak bardzo różne. Jedna noga to jest ta wiedza biblijna, którą można stosunkowo dokładnie zbadać. Wiadomo, co Pismo Święte mówi i co to znaczyło w swoich czasach. Można wyciągnąć z tego takie też ogólne wnioski moralne. A zarazem druga noga jest innego gatunku. To znaczy, że ta wiedza nasza tam społeczna, psychologiczna, pedagogiczna, jeszcze jakaś, ekonomiczna, polityczna, jest innego rodzaju niż ta wiedza religijna zaczerpnięta z Pisma Świętego i ich konfrontacja nie jest łatwa. Chodzi, z jednej strony powinniśmy stosować Pismo Święte dzisiaj, z drugiej strony, gdy je stosujemy, zawsze robimy pewne założenia z zakresu wiedzy świeckiej, które mogą być chybione. Dlatego, że to, co mówiłem przed przerwą, można tak w miarę logicznie wyprowadzić z tekstów biblijnych, to teraz właściwie nie będziemy się uczyć, tylko będziemy poszukiwać. Poszukiwać odpowiedzi, jak, skąd się bierze obecny zły stan rodziny. Otóż sam fakt jest niewątpliwy. Małżeństwa i rodziny są w złym stanie. Zależnie od kraju, w świecie zachodnim, chrześcijańskim niby, rozpada się tak, że czasem jedna czwarta do połowy małżeństw. Małżeństwa mają mało dzieci, często się jedno często wiąże z drugim. Typowy wzór, prawda? Małże- dziecko w drodze, małżeństwo rozwód. Drugie małżeństwo utrudnione. Albo, albo w ogóle do niego nie dochodzi, albo też jest nieudane. Pomijam już tu jego prawowitość, ale wiadomo, że po rozwodzie to jest ciężej.
W rodzinie słabe więzi, małżonkowie zajmuje się, się każdy czymś innym, wielu nawet nie rozwodzi się, ale tylko mieszka razem w gruncie rzeczy. Dzieci swoje, rodzice swoje, więź za słaba, prawda? Rodzice patrzą w telewizor, dziecko w komputer, prawda? Nie rozmawiają. To wszystko zjawiska, które znamy i które są dość powszechne, nawet jeżeli nie, nie wszędzie one występują, można tego jakimś znaczniejszym wysiłkiem uniknąć. Wiadomo, jak przeważnie ludzie żyją. To, że nam się może udało lepiej, to nie, przecież nie zmienia faktu, że obraz ogólny jest właśnie taki. I teraz pytanie się rodzi, skąd, to się, skąd się to wzięło? Jakie są przyczyny? Otóż y, najczęściej zaczyna się to wyliczenie przyczyn rozpadu małżeństwa od kultury współczesnej i jakichś wzorów złych, które są w niej propagowane. Ja o tym oczywiście nie będę zapominał, ale wydaje mi się, że to taka zewnętrzna i widoczna przyczyna powinna być wymieniona na końcu, a zaczniemy od innych. I zajmę się tu dwoma grupami przyczyn kryzysu małżeństwa, z których pierwsza to jest, jak sądzę, zły wpływ instytucji państwowych, prawodawstwa i zbyt duża rola państwa w, w życiu społecznym. Druga grupa dopiero to są te zmiany obyczajowe różnego typu. Z tego potem w części końcowej spróbujemy dojść do jakichś wniosków, jak można się indywidualnie czy wspólnie bronić przeciwko tym zjawiskom. Otóż ta rola państwa, rzecz bardzo przeoczana. Ona się przejawia, państwo w czasach współczesnych, zarówno z przyczyn jakichś polityczno-doktrynalnych, jak i z przyczyn czysto technicznych, czyli udoskonalenia komunikacji. Państwo coraz większą spełnia rolę. W porównaniu z funkcjami państwa i jego organów sto czy dwieście lat temu, obecne państwa w świecie europejskim zajmują się znacznie większą liczbą rzeczy i mają znacznie więcej funkcjonariuszy i znacznie więcej interweniują w życie codzienne zwykłych obywateli. I między innymi państwo przejmuje rolę, która tradycyjnie należała do rodziny oraz rozciąga swoją władzę nad rodziną, czego często dawniej wcale nie czyniło.
I jeżeli znowu zestawić sytuację sprzed lat nawet stu, którą jeszcze starsi z nas, w tym ja, mogą znać nawet z relacji swoich dziadków, zobaczymy, że świat się tutaj mało dostrzegalnie, ale bardzo zmienił. Trzy wymienię tu dziedziny. Ubezpieczenia, zabezpieczenie ludzi na starość, edukacja i regulacje prawne, które spowodują, że urzędnik państwowy nadzoruje rodzinę. Pierwsza rzecz to, tak jak mówiłem, to ubezpieczenia. Mało kto się nad tym zastanawia, czasem jacyś tam konserwatyści alarmują, ale wprowadzenie obowiązkowych ubezpieczeń społecznych bardzo poważnie naruszyło funkcjonowanie rodzin dotychczasowo. Bo co się stało? Mianowicie dawniej ludzie mieli nadzieję, że w przyszłym będą na starość żyli godnie, dzięki temu, że po pierwsze, że zgromadzą jakiś majątek, a po drugie, że będą mieli dzieci, które się nimi zaopiekują. Natomiast w pewnym momencie, to od jakichś czasów Bismarcka w Niemczech, ktoś wpadł na pomysł, żeby państwo przejmie tą rolę. Dziś pobierze od ludzi składki emerytalne, a kiedyś wypłaci im emeryturę. No i to z początku wydało się dobrodziejstwem, no bo wiadomo, że takie metody jak zbieranie oszczędności oraz inwestycje w dzieci są trochę ryzykowne, może się nie udać. No to wydało się, że w stabilnym państwie to lepiej powierzyć te oszczędności państwu i państwo się potem za starych obywateli zatroszczy. Ale nie dostrzeżono, jakie to ma dalsze skutki. Jeżeli się państwo pobiera składki emerytalne, a poza tym w ogóle zwiększa opodatkowanie wszelkiego rodzaju, bo to był proces równoległy, to ludzie mają po prostu mniej na swoje wydatki bieżące, w tym na rodzinę i dzieci. Czyli najpierw, po, jak powiedzmy sto lat temu na ziemiach polskich ludzie tam miewali po czworo dzieci, to z wprowadzeniem obowiązkowych emerytur i wyższymi podatkami już na to czwarte nie było ich stać. W następnym pokoleniu okazało się, że ludzi nie przybywa już tak szybko, żeby zapłacić emerytury trzeba podnieść składki i podatki, no i przestało starczać na nie tylko na czwarte, i na trzecie dziecko. To tak gdzieś w okresie powojennym. No a potem dzisiaj, mimo że niby jesteśmy bogatsi, połowie rodzin w Polsce, połowy rodzin w Polsce nie stać już na drugie dziecko. Bo są z tym związane pewne sztywne koszty, a podatki i składki są takie, że po ich ściągnięciu z pensji zostaje połowa.
No i w innych krajach nie jest inaczej, proszę Państwa. Czyli a te, równocześnie znikł ten bodziec do posiadania dzieci, jakim było nadzieja, że zaopiekują się nami na starość. No bo po co, jeżeli państwo zapewnia dużą emeryturę? No to co, teraz zabierają nam połowę pieniędzy, z tej połowy mamy jeszcze utrzymać liczne dzieci, a potem na starość i tak, to jeżeli coś dostaniemy, to od państwa. A mnóstwo ludzi w tej sytuacji mówi, a po, po co się będę starał wychowywać dzieci, no jak tam jedno przypadkiem się zdarzyło, no to je wychowam, ale tak w ogóle przecież będę pracował, będę dużo zarabiał, będę, będę miał dużą emeryturę. Proszę Państwa, to ten mechanizm powoduje to, co dzisiaj się dzieje, kryzys demograficzny w Europie. Europejka ma gdzieś tak półtora dziecka przeciętnie. Jest to zamaskowane przez to, że jest sporo imigrantów w Europie Zachodniej, w Polsce, gdzie ich nie ma, to sytuacja, że tak powiem, goła. I tyle właśnie przypada, taka jest współczynnik dzietności w Polsce, jeden przecinek pięćdziesiąt trzy w ostatnim roku. Następnie w zachodnich krajach jako bogatszych próbuje się trochę to podpompować, dając sporą pomoc rodzinom materialną rodzinom i to tam jeszcze trochę ten współczynnik, czyli część tych składek i podatków wraca jednak do rodziców, więc trochę ta, ta sytuacja łagodzi, ale to nadal jest poniżej dwojga dzieci na kobietę. Nawet po dodaniu, prawda, tylko niektórych krajach i to z dodaniem imigrantów ten współczynnik jest wyższy. Co, do czego to prowadzi? Do bankructwa systemu emerytalnego, bo on miał tą naturę, jaką mają tak zwane piramidy finansowe. Od czasu do czasu dowiadujemy się, że jacyś oszuści brali udający bank czy inną instytucję, brali od ludzi pieniądze, od tych, tym pierwszym wypłacali procenty z tego, co wzięli od drugich, a potem uciekli z kasą albo ewentualnie ich złapano, ale w każdym razie pieniędzy nie ma. Otóż dokładnie to samo robi rząd przez emerytury. To, to też jest piramida finansowa. Dziś bierze od składki od mnóstwa ludzi i obiecuje im, że ktoś kiedyś za tam pięćdziesiąt czy dwadzieścia lat wypłaci im emeryturę. Pieniądze gdzieś tam idą. A, a co się dzieje potem? No ten system działa, póki przybywa osób płacących. Piramida finansowa działa, póki oszuści są w stanie zwerbować nowych chętnych. Jak się nowi chętni kończą, to wszystko pada. To podobnie, póki ludzie mają te dwoje, troje dzieci, to ten system emerytur państwowych będzie działał. Jeżeli spada to poniżej dwóch, na pewno nie będzie. A spada poniżej dwóch, ponieważ jest to system zniechęcający do posiadania dzieci. A czysto ekonomiczny sposób.
No i my jesteśmy w tej sytuacji, że już to spadło poniżej dwóch i ta piramida zaczyna się mocno chwiać. Ponieważ kraj, Europa jest dość bogata, więc jeszcze da się to jakoś zapchać tą dziurę, podnosząc tam podatki czy stosując inne chwyty. Ale niechybnie ten system musi upaść, bo to się nie, sum, nie sumuje się prawa strona z lewą i tyle. Nie ma żadnej szansy. To jest tylko kwestia czasu, jakim to nastąpi, bo to można odwlec przez na przykład zaciąganie pożyczeń, prawda, wzrost długu publicznego i tak dalej. Czyli tą organizatorem tej piramidy są władze, którym się wydało, że w ten sposób czy to pomogą obywatelom, czy to ich od siebie uzależnią. Trudno powiedzieć. Może mieli na początku dobre intencje, ale w tej chwili jest to ślepa uliczka. Ponieważ to od strony tam ekonomicznej, ustrojowej można by jeszcze rozważać, natomiast ja się skupiam tu na konsekwencjach dla rodziny. Przejęcie przez